Umniejszamy, bo nas uczono umniejszania.
Nas uczono umniejszania?
No słuchaj, y, historię z wczesnych etapów. Y, y, nie wiem, y, boli mnie, y, nie wiem, coś tam, do wesela się zagoi.
Mhm, mhm.
Nie? Y, pokłóciłam się z Krysią w szkole. O Jezu, znowu się pokłóciłaś z Krysią w szkole. A może coś takiego zrobiłaś, że już Krysia z tobą nie wytrzymała, nie?
Mhm.
Albo dobra, jutro jest następny dzień, jutro się pogodzicie. To, to, to nie są świadome rzeczy. Rzadko się zdarza powiedzieć, ojej, to musiało być bardzo przykre, że się pokłóciłaś z Krysią, nie? No nikt tak na co dzień nie mówi, wydaje nam się.
Mhm.
Znaczy teraz ludzie zaczynają tak mówić, jak chodzą na terapię, ale i tak im się to wydaje dziwne.
<laughs> A to powinno być normalne.
To powinno być normalne, nie? Że ktoś mówi, nie wiem, zmęczona jestem. Ojej, no to, to jak ci mogę pomóc, nie?
Mhm.
Mhm.
No ja też jestem zmęczona.
No.